Cześć, tu Krzysztof. Jestem menedżerem oraz doradcą podatkowym w Zespole Podatków Międzynarodowych K P M G. Za chwilę odkryjemy K P M G z perspektywy mojego laptopa. Był to mail w sprawie wniosku o interpretację indywidualną. Wniosek ten dotyczył jednej z najnowszych instytucji wprowadzonych ostatnią nowelizacją Kodeksu Spółek Handlowych. Ustawodawca lubi nas zaskakiwać nowymi rozwiązaniami oraz nowymi pomysłami, które budzą szereg wątpliwości i pytań, a my na te pytania staramy się odpowiadać i szukać wraz z klientem odpowiedzi. Jest to raport opinia w zakresie reorganizacji kapitałowych dla jednego z klientów. Myślę, że to, co jest najciekawsze w tym, w naszych opiniach z zakresu doradztwa podatkowego, to jest takie połączenie prawa i ekonomii. To jest coś, co mnie jako studenta zachęciło do doradztwa podatkowego, do tego, żeby podejść do egzaminu na doradcę podatkowego i żeby dzięki temu stać się wówczas jednym z najmłodszych doradców podatkowych w Polsce. Myślę, że jest to ciekawa ścieżka i w tej ścieżce też K P M G bardzo pomaga w rozwoju. Ja zdecydowałem się na wybór K P M G jako miejsca pracy, ponieważ jest to pracodawca o globalnym charakterze, projekty mają charakter międzynarodowy, jest też możliwość współpracy z interdyscyplinarnym zespołem i naprawdę szerokiego i ciekawego spojrzenia na doradztwo podatkowe. Na szczęście pliki Word oraz Excel nie zajmują tyle miejsca, co pliki graficzne albo jakieś filmy, więc dużo, ponad trzysta gigabajtów. Tak, to jest notatka, bym napisał do działu Learning and Development w sprawie wniosku o finansowanie, e, egzaminu zawodowego. Jestem aktualnie na trzecim roku aplikacji i K P M G, o czym warto pamiętać, wspiera również w procesie zdobywania, e, uprawnień prawniczych. Myślę, że to jest ważny benefit i też ze swojej pracy wiem, że klienci bardzo od nas oczekują takiego kompleksowego spojrzenia na problemy, żeby ta nasza praca, to nasze spojrzenie miało wymiar biznesowy, podatkowy, również z tymi elementami prawnymi.
Chyba dziesięć procent, tak, dziesięć procent. Ech, niestety tak mam zwykle, że każde moje urządzenie jest blisko rozładowania. Ciężko w to uwierzyć, ale sprawdzam najnowsze zmiany w podatkach. Myślę, że jest to naprawdę bardzo ważne, żeby śledzić najnowsze, aktualne wyzwania, z jakimi musimy się mierzyć jako doradcy podatkowi. Ostatnio oglądałem Makłowicza, pokocham podróże i jedzenie. Godzina jedenasta jutro. To są warsztaty ze studentami ze sporządzania skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Myślę, że jest to umiejętność niezbędna dla każdej osoby pracującej w doradztwie podatkowym. I nie zapominajmy, że jest to jeden z obowiązkowych elementów egzaminu na doradcę podatkowego. Rzeczywiście egzamin na doradcę podatkowego nie uchodzi za prosty. To wydaje mi się, że osoby, które są na bieżąco, które są sumienne i które rzeczywiście się przyłożą do tego egzaminu, mają naprawdę duże szanse, by go zdać. Na szczęście ostatnio nie dzwoniłem, bo wszystko działało, co w sumie mnie zaskakuje. Mam nadzieję, że nic się nie zepsuje.